Prowadzą go do miejsc, które szczególnie cenią za ich gastronomiczną ofertę. Wyjątkowe smaki miast. Jutro jedenasta dwadzieścia w Canal Plus Kuchnia lub w serwisie Canal Plus.
A jaki jest samochód Twoich marzeń?
Taki, co wie, gdzie się jeździ po przygody. I taki duży, żeby wszyscy się zmieścili. I żeby było tak bezpiecznie, że sobie zasnąć można. A za oknem, żeby zawsze było coś fajnego do oglądania.
Nowa Toyota Corolla Cross. Najbardziej innowacyjna hybryda, która wyprzedza marzenia. Dni otwarte od osiemnastego do dwudziestego trzeciego sierpnia.
A jak hybryda, to tylko Toyota. Wiadomo.
Najlepsze letnie połączenia? Jabłko i mięta. Ja i moja ekipa. Muzyka i słońce. Lato i Tymbark. To się łączy.
A teraz poczęstuj się bułą.
Daj się ponieść z Airwaves.
Tak sobie myślę, że niezła z nas ekipa. No bo tak. Zagrać mecz? Spoko. Jechać na biwak? Proszę. Wyskoczyć na morsowanie? Plus.
Ale myśmy nic z tych rzeczy nie robili.
Ale totalnie byśmy mogli.
Niby markizy, a takie nieoficjalne. Hit na stricte luźne spotkania.
Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Szukasz mocy, która sprawi, że powrót do szkoły Twojego dziecka będzie wspaniały? W Kauflandzie zdobędziesz potężną moc świeżości, najlepszą dla Twojego dziecka. Zdrowa energia z ponad czterystu gatunków świeżych owoców i warzyw. Od czwartku marchew młoda tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a nektarynki kilogram jedynie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
W pracy dobrze
Się bez słów. Znajdź swoich ludzi. Pracuj kropka p l.
Każdy ma swoje grzeszki. Jedni takie mega. Inni takie tyci. Każdy ma swoje grzeszki. Grześki. A jakie są twoje?
Są przygotowania, które wymagają czasu i są przygotowania, które ogarniesz jednym kliknięciem na Allegro. Wybieraj spośród tysięcy produktów szkolnych, w tym biurko komputerowe Framire N trzydzieści pięć w niskiej cenie. Jak tak, to Allegro.
Żywiec Zdrój Mocny Gaz przedstawia.
Ale upał.
Może chcesz jakiś słodki napój?
Co ty wiesz o orzeźwieniu? Już tylko... Spróbuj Żywiec Zdrój Mocny Gaz. Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
We must be smart. Bjorn, four five one, you go up front. Unbelievable. Team, composure, composure.
Spiser du? Du har nicht selv når du sulten er. You're not you when you're hungry. Snickers.
Chcę ci coś powiedzieć. Chcę ci powiedzieć. Chcę ci powiedzieć coś. Da, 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 pa, pa.
Uwielbiam twoje...
Ja cię kocham. Kocham cię.
Lubię dłonie i ręce.
I nawet gdy czasem próbuję coś ukryć, ty wiesz lepiej.
Dziękuję ci, ciałko, bardzo za to, że, że mogę czuć.
I wiesz co? Jesteś moim domem. Kocham.
Rachciach to ja nie pokroję ogórka. Ale rachciach otworzę konto w Santander Bank Polska. Ściągam apkę, otwieram konto online z mObywatelem i korzystam z promocji. Santander pomaga w ważnych sprawach.
dwanaście śródziemnomorskich wysp i miejsc. Lokalna kuchnia, miejscowa społeczność i ich codzienne rytuały. Morze i południowy klimat. Życie w rustykalnych zakątkach, z dala od tłumów. Klejnoty Morza Śródziemnego. Dwa odcinki. Jutro dwunasta dwadzieścia pięć w Canal Plus Kuchnia lub w serwisie Canal Plus.
Sponsorem programu jest dystrybutor pasty Lakamit Active Plus przeciwko parodontozie i krwawieniu dziąseł.
Sponsorem programu jest producent preparatu Urocal wspomagającego pracę nerek.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor Brit Veterinary Diets, karmy weterynaryjnej dla kotów.